<laughs> No, witajcie z tej strony FAILIP, widzimy się, witajcie w odcinku z oceniania serwerów. Część trzecia, jest ze mną Ksawix!
Siema!
I Hubix!
Kto by się nie spodziewał?
Cześć.
Ksawix z racji tego, że jest największym goatem tego kanału <laughs> i Hubix z racji tego, że jest autorem cipka. Pierwszy serwer, jaki oceniamy, to sigmamc kropka club od kreatorka.
Jakie C H, jakie C H, jakie C H?
A to jest, a dobra, bo to jest C H. A to nie wiem jakie C H, ale mamy party przecież.
No wiecie, C H, C H nie, bo ja na C H dwa nie mogę, bo jest limit.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ustawienia party nie. Kit editor, oj.
Na C H dwa jest limit. Wejdźcie na C H trzy.
Dobra, czekaj. Dobra, mamy takie tryby, przetestujemy sobie kilka.
Cześć to.
To sprawdźmy, jakie tryby sprawdzamy.
U H C.
No ale takie... No Axe, Normal, U H C, Pot, Netherite, S M P, Crystal jest prawie wszędzie.
Wait.
Jakieś te... Yy, z tego.
Sprawdźmy trzy.
Co trzy?
No, trzy tryby, żeby nie było za dużo. Albo dwa nawet.
To U H C dawaj pierwsze. Jakie będzie.
No nie, bo U H C jest na każdym serwerze praktycznie.
No ale tu prawie wszystko jest na samym co jest.
Tu sprawdź Creeper.
Tylko że U H C wszędzie wygląda tak samo. No to Creeper.
Gdzie? Aj, o, no klip. Co no. A już się pograłem na tym serwerze.
Bambi grał na każdym serwerze Duels. O, Hubix tot! No oho!
Nieprawda, nieprawda.
Good dwa v jeden.
Nieprawda. Ej! Pa, pa Hubix.
Aj.
To chyba każdy wie, kto to grał, co no?
Tot!
Ja już każdy chyba wie, kto wie. Tutaj.
No wiadomo.
Tutaj. Tak, no oczywiście, że ja to, nie? Bo to ja wyeliminowałem sobie Hubixa.
No rel.
Ej, ale to ja wyeliminowałem Hubixa, to nie? I to ja mam.
A to ja cię zbiłem już drugi totem, a ja dalej mam.
No i, bo ja mam taką zasadę. Patrz, teraz, teraz się odpalam.
Ojoj, jak się czujesz? Za tarczę poszło.
Dobra, dawaj następną rundę i nie gadaj.
Dobra.
A Hubix ma awka.
Nie, nie mam awka.
No dobra.
Boże święty, znowu tu będziemy siedzieć dwie godziny.
<laughs> Wiem.
Musicie we mnie strzelać, jak ja sobie układam E Q.
I właśnie to ja powiedziałem. I właśnie po to ja powiedziałem,
Tak?
To już masz przerąbane.
żeby... Dawaj, Hubi, fajnie.
Dawaj, bo dawaj, bo dawaj, Bambika, dawaj.
Dawaj, zepsujmy mu content. Zepsujmy mu content, dawaj.
<laughs> Content, Bambika, ty wiesz, co to w ogóle content.
A to właśnie, właśnie ty go robisz, atakując ciągle mnie.
Dawaj. Z...
A masz, a, a jak wy będziecie grali, to waszą walkę po prostu wytnę i powiem, kto wygra.
Rozwalę cię. <laughs> Nie. Dobra, po co cię rozwalę?
Albo dam jakieś najciekawsze fragmenty co jedynie.
Fajnie. O, czyli właśnie ten fragment. Czyli to, to totemem to na pewno. To na, z totemem musisz zdać.
A co, Kubik?
Jestem Xavix, I'm Ksawery.
Ej, no Bambik, ale mieliśmy mieć na niego sojusz!
A, dobra, zapomniałem.
Łata uczciwość, łata uczciwość.
Chodź, Bambik.
Content ci robimy, content ci robimy. O Jezus!
O Jezus!
Nie no, zginę.
Bambik, da, no da. No co robisz, Bambik?
No nie bij mnie! No nie! Kina.
Content to będzie wtedy, kiedy ja zabiję Bambika.
<laughs> Nie, nie będzie, chodź. Będzie content, jak ja zabiję Kubiksa. <laughs> Nie! To zostaw mnie fajnie.
Idź go, goń go.
Czuję się jak, jakbym grał rundę w Clash Royale z jakimś spocuchem.
Czemu?
A to tylko Xavix. Oj, oj, oj!
O Jezus. To było dobre, to było dobre, to było...
Nie! To by nic nie dało!
Kontro...
Tak. Ale to by nic nie dało i tak, on miał, to by nic nie dało, nawet, nawet jakbym wygrał, nie dałoby nic. Ile sekund?
Hubix mi spuszował totem.
Ja mu zbiłem totem, panowie i panie.
<laughs> Ależ to musiał jeszcze ogłosić.
A ja zabijam Fajlipa w tym momencie.
Nie zabijasz.
Kurde, ale miał farta, trzy serca. O Jezus, ale miał farta.
Takiego farta nie miał ze mną.
O no.
No co mnie bije, że jestem słaby w P V P?
Kurde.
Hitnij mnie, Bambik!
Daj. Hitnij mnie, o sej, jest nie. Hitnij, hitnij.
Danke.
O.
Goń go, Bambik.
Nie, nie ma. Ej, pomóc, pomóc, pomóc!
Nie ma.
Tot?
Zabij Bambika! Zabij Bambika! No ej.
Nie, dobrze, teraz. Oj, dobra. O, ty znowu chciałeś mnie zabić?
Ba nie, nie chciałem!
O.
On ciebie gonił, ja, ja po prostu uciekam, Bambik, Bambik, ja uciekam.
Nie. O, fajny! Czekaj się!
Nie!
Let's go!
No Bambik, a ty nie, ty nie umiesz robić kontentu, tyle w temacie.
Dobra, weź. Zróbmy content. Jak dasz mi się zabić, to zrobisz content.
No nie no, ej Bambik, nie bij mnie przez sekundę, muszę coś zrobić.
Nie! Koniec.
Content to wyrobicie ty.
No i gdzie tu?
Dobra, o, ja jestem bardzo dobry.
O, ej, o co tu chodzi?
Fajnie.
A, o to w tym chodziło.
Ej, ale Hubix ma chyba tu najmniej szans, nie? Hubix tu nie ma szans. Chyba. Chyba wygrać. Ja, ja tu chyba raczej
Xavix, a oddasz mi proszę plany Gwiazdy Śmierci?
nie mają nazwy.
Jezus Maria, ale u mnie jest tragedia lud, szczerze.
A u mnie nie jest tak źle. U mnie też nie jest źle, ale...
O, to, to w miarę fajnie.
To jest bardzo... Bo daj. Nie będę.
Dobra, ej, ej, dajcie mi sekundę, bo jestem niedysponowany.
Charge, z tego se skraftuję gacie.
Ja tego siekierkę.
Dobra. O, to by było ciekawe. A dobra, jednak nie, nie bym nie mógł. Dobra, więcej wind charge będzie. Złota marchewka. Wątpię, żeby w tych, w, u tych villagerów było coś, co mi się może przydać jednak.
Fajnie, fajny lud.
I to się może przydać.
Wait, wait, ej.
To może być ciekawa zagrywka. Oni się tego nie będą spodziewali.
Ciekawe, co tam jest, co nie?
Ej, i jeszcze może zrobię.
Oj, ej, szczerze, zdziwisz się, jak zobaczysz to, co ja przygotowałem. Ja idę, ja mogę się już klepać.
Ja jeszcze nie, dajcie mi jeszcze sekundę. Robię ostatnią rzecz.
Musiałem się ociszyć. Czekaj, nie bij. Musiałem się ociszyć. Tutaj... Tutaj! A, te zagranie to było właśnie ta rozdymka.
No bo wiedziałem, że się tego nie będziecie spodziewali.
Ale już spodziewam.
Ja nic więcej już nie zrobię.
Ja już chyba wygrałem.
Chyba.
Nie, dobra. Ale ta rozdymka ci nie da. Nie daje. Co ona ci niby da?
Tralala, tralala.
Hubiks, na ile like mi pomożesz? Szybko zostawcie łapkę w górę i suba,
Nie!
Dwa lajki!
to Hubiks mi pomoże.
Nie, no co to jest za zagranie? Ej, be like youtuber. Na ile was dajcie lajka, to Hubix mnie uratuje. Oj, problemy. No i przykro mi, chyba nie wygrał żadnej rundy. No i dziękuję. Co?
Oj, oj, oj!
Co jest?
Oj, oj, oj!
Wstyd, Bambik, wstyd.
Wojan M C, Huberta gdzieś wcięło. Ale najpierw oceńmy sobie lobby, bo naprawdę postarali się.
Tak, ale miecz świetny jest ładny, co nie?
Tutaj mamy jakieś coś, mają miecze świetlne. Fa- Mariusz sobie może latać tutaj na elytrze.
Tak, polata, dziś pozwiedzaj lobby, co nie?
Jest jakiś parkour, to za chwilę go sprawdzę.
Ej, ale mi się podoba bardzo ten napis, co nie?
Ustaw swój tytuł.
Ten napis w wojennym C jest ładny, co nie? Bardzo się widać. To jakieś budynki są. I tam. Tu jakiś parkour widzę.
No ładnie, postarali się i nawet widzę, że mają, yy, patrz, mają nawet współpracę z Fecerem.
A dobra. Ustaw kolor pisania, tryb latania, wybierz tryb gry.
Widzę, widzę, że ja tutaj widzę, że mają, ci, że mają tutaj współpracę z Fecerem. Na lobby widać, że yy, tutaj Fecer mają. Z Fecerem.
Tutaj mamy Wojana, jakiś ziomków z Wojanowic, to...
To.
Czekaj, no to nie pamiętam.
Chodź. To
Kurde, nagroda YouTube, nagroda Discord.
Co to jest?
Co to jest?
<laughs> Bambi. Fishing rod.
Dobra, nie chce mi się. E, skórzane buty.
Ej, ale bardzo lagi są, mogę powiedzieć.
Ej, mega, mega ładny set.
Ja chcę powiedzieć, że ja tu kiedyś grałem, mam jakieś itemy.
A ja tutaj normalnie.
Czy...
A, a o co tutaj chodzi?
Jest.
Ja tutaj skaczę do Wojanowic i co?
Czy nie wiem, jak gdzieś skoczyłem.
Czekaj, ja do was idę, ja do was idę.
Bo ja jestem gdzieś na górze.
Ej, ja jestem obok skrzyni...
Patrzcie na moje itemy, patrzcie na moje itemy.
Siema, Bambik! Co ty tutaj masz za itemy?
Ej, musimy zebrać y, te, tak, y, musimy zebrać wojanki.
O, Ksawix!
Wojanki.
O dobra, wojanki trzeba zebrać, rozumiem.
Ja chcę wojanki. Ja chcę wojanka.
Ej, Filip, ej, Filip, ja, ja ciebie nie widzę.
Tu jestem.
Ej, a patrzcie, tu wojanka, ej, tu można zrobić loda wojanka, patrzcie.
O, siema. <laughs>
O kurde, <laughs> ej, bo tu jest, ej, bo tu jest cały set wojanków.
Ej, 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 Filip, a dlaczego to, ej, Filip, a dlaczego to, to z ust Ksawiksa tak śmiesznie zabrzmiało?
Gdzie? O Jezus.
Ale co?
Tu można zrobić loda wojankę.
<laughs> Ej, tu nawet ziomek na huśtawce sobie siedzi. Ej, mega fajne.
No, ej, do, dowalone to.
Nie, pokaż.
No.
Gdzie?
To jakaś palma.
Ej, fajne.
Tu mamy golema. Tu możesz stary sobie zrobić grilla na, na majówkę.
Ej, to fajny serwer, co nie? Taki fajny. Ej, pa! Czekaj, da się coś zrobić?
Plot twist, Bambik się poci...
Nie.
A najlepszy...
Bambik się pociął w tym serwerze ostatnio przez kilka dni.
Nie, ja, ja dawno nie grałem serwer.
Dobra, potrzebujemy...
Niestety, ale poza gameplayem nic ciekawego nie było. Dlatego po prostu to przyspieszę, jak ktoś chce, to sobie to obejrzy.
Ej, Filip, Ksabik, spisz wyspa, zaproś.
Nie, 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 ja wpiszę.
A ja, jest, ja nie mam.
Wyspa.
A, ale Bambik ma swoją wyspę, bo on już ma takie rozwinięte itemy, ale okej. Ja
Ej, dawajcie robimy serię z...
Nie, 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 znaczy, ja fajną nazwę.
Ej, ludzie! Ej, dawajcie robimy, ej, ludzie, dawajcie robimy taką jedną serię z Wojanem C, gdzie gram.
Nie chce mi się.
mi też się nie chce.
I rozbudowujemy, a dobra.
Pocę się... I powtór tutaj serc. Serii.
To gdzie ja mam iść?
Pocę się na Wojan M C.
Czekaj, a ty, a, a jak przyjąć te, jak przyjąć yy, zaproszenie?
Klika, klikasz na to, klikasz na to.
Aha, dobra. To jeszcze raz mi daj.
I scrollem sobie do góry idź i kliknij na to.
No i nie mogę, klikam i nie da się. No klikam na to, no.
Może dołączyłeś, nie wiem. Filipa.
Nie no, klikam, no.
No czemu ty stąd wyskoczyłeś? Czekaj, powiększę tą wyspę, żebyście się nie zabili.
Uuu.
No mówię, nie mogę się te...
No i ponownie taka sama sytuacja. Gameplay jest no nudny, bo to początek, a to jest ocenianie serwerów, a nie gameplayu, chociaż to jest jedno i to samo. No ale jest nudny, więc nic ciekawego tam nie ma. No i przejdźmy do podsumowania. Dobra, z racji tego, że dziś były tylko dwa serwery, wcześniej były trzy, no to będzie trzeba je ocenić. Zacznijmy może od sigma m c kropka club. Takie duelsy, można powiedzieć, że na poziomie Hyperium, tylko że Na Hyperium niby jest więcej trybów, ale też tam są takie bardziej, jakby to powiedzieć, no różne. Nie, nie ma tylko takich trybów klasycznych jak tam, a tam po prostu masz odmiany tych klasycznych, a tutaj masz takie tryby jak Creeper, właśnie Manhunt tam jeszcze był, Walut, Igrzyska, Bedy, w sensie nie, że bedy, że Bed Wars, tylko takie, że no jak trochę jak krystale. Minecarty też właśnie jak już tak w tym temacie, więc dobra, dajmy to. Ła, nie tak. Sigma mycy kropka club i szesnaście punktów. Tutaj za chwilę wszystko popoprawiam. Ale jeszcze Wojanowice M C. Czy jakoś tak to było? No dobry serwer. Ale nie było mszy. Mieliśmy, mieliśmy, mieliśmy iść na mszę, ale nie było jej. One Block, taki klasyczny, średniawy. Mało postarane. Jakby się postarali, jeden z lepszych i byłby na pewno w topce. Ale mimo wszystko przez te wszystkie dodatki i tak dalej.
Halo? Kiedy wychodzisz?
Nie wiem, czy dobrze napisa- napisałem.
A weźmiesz mi, mi ten kabel od tego, od hulajnogi? Aha. Nagrywasz? O kurde.
Tylko hop.
Ja nie mam kasy.
Tak wygląda ostateczny werdykt. Mogło być lepiej, zdecydowanie. Na pewno Nano M C według mnie teraz mogłoby zejść niżej. No, ale mam nadzieję, że w następnych, następne serwery będą, będą miały więcej trybów. Nie będą to takie, że ciągle jest tylko survival i jakieś rzeczy, gdzie muszę szybko ogarnąć itemy, bo ciężko jest mi wtedy to tak dobrze ocenić. Tylko widzimy się w kolejnych filmach. Najprawdopodobniej z hardcora czwarta część, tylko że będę musiał wszystkie itemy na nowo ogarnąć. Żegnajcie, nara.